No trudno sobie wyobrazić naszą reprezentację bez Kamila Glika. Zacznę od tego, jak ciężko oglądało ci ten mecz w Słowenii, bo to było takie złe dla nas doświadczenie. Kiedy jednak ciebie brakuje, to niestety no nie jest kolorowo.
Nie, ja tak do tego nie podchodzę. No jednak mamy po to szeroką kadrę, że w takich momentach jak są kontuzje, no to oni też są potrzebni. Natomiast no nie ogląda mi się łatwo meczu z trybun czy z ławki. Nie wiem, gdzieś tam nieskromnie może powiem, że nie jestem do tego przyzwyczajony, bo jednak zawsze czy w klubie, czy w reprezentacji raczej w ostatnich latach grałem, także była to dla mnie jakaś nowość. No nic, ciężko to wyglądało, na pewno wynik nie był najlepszy, także dzisiaj na pewno byliśmy bardzo zmotywowani do tego, żeby ten mecz wygrać. Niestety się nie udało, także nic, myślę, że remis w ostatecznym rozrachunku gdzieś tam jest jakiś sprawiedliwy dla obu drużyn.
To teraz powiedz szczerze, kostka czy jednak mięsień czworogłowy, dwugłowy, bo mam wrażenie, że jesteś posklejany w każdym właściwie calu.
Znaczy nie, kostkę, rzeczywiście było tak, że w ostatnim meczu podkręciłem kostkę, ale powiedzmy ten uraz mi się odnowił w okresie przygotowawczym, już praktycznie w ostatnim sparingu z FC Porto doznałem urazu właśnie mięśnia czworogłowego, jest zerwany jeden z mięśni właśnie czworogłowych. Także nic, no potrzebowałem kilka dni, żeby się w miarę posklejać, ale dzisiaj powiem szczerze, miałem obawy, jak właśnie będzie do końca z moim zdrowiem, ale powiem szczerze, że byłem zaskoczony, że aż tak dobrze, bo naprawdę czułem się fajnie, żadnego bólu nie odczuwałem, także nic, na pewno fajnie.
Ja wiem, ta adrenalina, ten stadion, ci kibice, natomiast tak na poważnie. Ciężki mecz, szczególnie w pierwszej połowie, kiedy Austriacy nas zepchnęli, właściwie nie mogliśmy wyjść z własnej połówki. Ciężki mecz też przede wszystkim dla was, dla obrońców, bo jednak Arnautowicz to jest jednak zawodnik, który się no, paskudnie rozpycha, nadepnie gdzieś po skrobie, po achillesach, gdzieś kopnie lekko w kolano. No, powiem tak, bardzo nieprzyjemny piłkarz.
Nie no tak, na pewno były momenty, że broniliśmy głęboko, bo nawet bardzo głęboko, praktycznie na linii naszego 16 metra.
A czemu tak głęboko?
No taka wynikła sytuacja meczowa oczywiście, no chcielibyśmy grać jak najlepiej, atakować jak najwyżej, natomiast no gdzieś tam oni też mają swoje walory i tyle, z czego to wynikało, no ciężko mi tak tutaj teraz powiedzieć, no po prostu zachowywali się lepiej, oni też na pewno analizowali naszą grę. No i tak jak powiedziałeś, na pewno czy Arnautowicz, czy Sabitzer też dobrze się poruszał między liniami, był taką dziesiątką i no stwarzali nam na pewno problemy.
No dobrze, to jesteś zadowolony z tego remisu, bo jednak tak, jak się zagra na zero z tyłu, to jest okej, natomiast oczywiście my wszyscy byśmy chcieli, żeby ta reprezentacja jednak grała do przodu trochę lepiej, tak jak to było kilkanaście miesięcy temu, może trochę więcej, jak jechaliście na Euro. Gdzieś ta można powiedzieć, równowaga została zachwiana.
Nie no, ja też bym chciał wygrywać wszystkie mecze po 3-0, po pięknej grze w efektownym stylu, natomiast no tak jest i No i co, na pewno musimy zrobić wszystko, żeby dążyć do tego, żeby ta reprezentacja grała jak najbardziej widowiskowo, żeby wygrywała mecze, bo to jest oczywiście w piłce najważniejsze. Natomiast no myślę, że też no trzeba pamiętać, że jednak te sytuacje stworzyliśmy. Co prawda po jakichś stałych fragmentach, ja miałem sam dzisiaj dwie dobre sytuacje. Robert miał też znakomitą, Kownacki też praktycznie tam obrońca wybił chyba z linii. Więc jak tak teraz naliczyłem, no to już są cztery, powiedzmy, jakieś tam całkiem niezłe te sytuacje. Więc tyle, no co, no tak jak powiedziałem, no chcielibyśmy wygrywać każdy mecz jak najwyżej, natomiast no nie zawsze się da.
Dobrze, chcesz pozdrowić lekarza z Monako i powiedzieć mu, że wracasz cały i zdrowy, bo pewnie drżeli i były telefony, żeby pewnie w ogóle cię nie wypuszczać na te mecze.
Codziennie byliśmy w kontakcie i ze mną, i tutaj z naszym doktorem, także no tak powiedziałem wcześniej, że byłem zaskoczony, że naprawdę fajnie się dzisiaj czułem, że nie mam żadnego ani teraz bólu, ani podczas meczu, więc tyle. Także teraz wracam do klubu i czeka nas ciężka praca, bo na pewno wiele się pozmieniało w porównaniu do zeszłego roku. Przyszło kolejnych wielu nowych zawodników, kilku odeszło i mamy swoje cele, także no nic, z podniesioną głową wracam <laughs> i no i tyle. I walczę o to, żeby Monako wróciło tam, gdzie jego miejsce.
To powiem tak, nie rób nam tego więcej, niech żona zadba o ciebie i żeby był już spokój, przyjeżdżaj na kolejne zgrupowania zdrowy i gotowy do gry. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki wielkie, cześć.